Cześć, dzień dobry moi drodzy, z tej strony Mateusz Ostręga, dietetyk, założyciel pierwszego w Polsce Ketocentrum, a dziś zapraszam Was na materiał, w którym porozmawiamy sobie o bardzo ważnym temacie, jakim jest niedoczynność tarczycy, zaburzona praca tarczycy i nieprawidłowa praca tarczycy, które mogą w zdecydowanym stopniu wpływać na to, jak się czujesz, jak wygląda Twoja sylwetka i jak wygląda Twoje zdrowie. Dziś porozmawiamy o 16 objawach, które mogą świadczyć o tym, że z pracą Twojej tarczycy nie wszystko jest w porządku. Przygotuj więc notes, żeby sprawdzić, czy te objawy występują u Ciebie i zapraszam serdecznie do oglądania. Tarczyca jest niedużym gruczołem endokrynnym. Chociaż jej rozmiar absolutnie nie powala, to kiedy spojrzymy na ilość jej funkcji, a raczej na to, na co wpływają hormony tarczycy, to to już może powalić i zrobić spore wrażenie. Hormony, które wydziela tarczyca, w mniejszym lub większym stopniu wpływają na niemal wszystkie komórki w naszym ciele, co oznacza, że tarczyca oraz hormony przez nią produkowane są niezwykle ważne do ogromnej ilości procesów, które zachodzą na co dzień w naszym organizmie. Hormony, które produkuje tarczyca, odpowiadają m.in. za procesy metaboliczne, za funkcjonowanie gruczołów płciowych, ale też za układ sercowo-naczyniowy czy za pracę nerek. Jakby tego było mało, dochodzi do tego ogromny wpływ na układ nerwowy, czyli pracę naszego mózgu, ale nie tylko, ale również na rozwój i wzrost organizmu. Wszystkie te funkcje, które przed chwilą wymieniłem, to tak naprawdę jedynie wierzchołek góry lodowej, ponieważ tak jak powiedziałem na wstępie, hormony tarczycy są ważne dla niemal każdej komórki w naszym ciele, co oznacza, że niedobór tych hormonów, który wynika ze złej, nieprawidłowej pracy tarczycy, może wpływać na niemal każdą płaszczyznę naszego życia. I właśnie dlatego dzisiaj chciałem Wam omówić 16 objawów, które często nie mają ze sobą nic wspólnego i tak naprawdę u wielu osób mogą występować tylko 1, 2 czy 3 z tych objawów, a nie wszystkie. Warto jednak zapamiętać, że kiedy tarczyca zaczyna szwankować, kiedy jej praca nie jest prawidłowa, kiedy tarczyca nie produkuje odpowiednich ilości tyroksyny oraz trójjodotyroniny, to pojawia się spory problem, pojawia się niedobór tych hormonów w naszych komórkach, a to może objawiać się w przeróżny, niefajny sposób. I właśnie te objawy za chwilę sobie omówimy. Pierwsza grupa objawów wynika z tego, że tarczyca jest niezwykle ważna dla procesów metabolicznych w naszym ciele. A jak wiemy, zaburzone procesy metaboliczne to wiele problemów, ale też duże osłabienie naszego organizmu. I właśnie z tego osłabienia w pewnym sensie, z tego nieprawidłowego metabolizmu będzie wynikała pierwsza grupa objawów, która będzie powiązana bardzo mocno z naszym wyglądem i cechami zewnętrznymi. Pierwsze dwa objawy to będą suche włosy, czyli takie bardzo słabe i suche włosy, które możecie u siebie obserwować, ale też dość często dochodzi w późniejszym etapie do wypadania włosów. Czyli jeżeli obserwujesz u siebie któryś z tych dwóch objawów, a więc bardzo suche włosy, na które nic nie jesteś w stanie poradzić, mimo odpowiedniej diety bogatej w składniki odżywcze i mimo odpowiedniej pielęgnacji zewnętrznej, no to tutaj jest to duży problem i warto właśnie skierować swój wzrok na pracę tarczycy. Do tego, jeżeli Twoje włosy wypadają dość regularnie i znowu pomimo tego, że masz dietę bogatą w składniki odżywcze, dietę bogatą w też ilość energii w trakcie dnia, czyli nie masz dużego deficytu kalorycznego, masz odpowiednią ilość składników odżywczych, takich jak cynk, selen, jod, a mimo tego te włosy cały czas lecą, to również warto zwrócić uwagę na pracę Twojej tarczycy. Kolejnym objawem związanym z włosami, ale nie tymi na głowie, bo chodzi o brwi, jest właśnie przerzedzanie się brwi. Jeżeli obserwujesz u siebie od jakiegoś czasu to, że te brwi się przerzedzają, że są coraz rzadsze, że wypadają, a w ich miejsce nie wyrastają nowe włosy, to to też może być niestety objaw nieprawidłowej pracy tarczycy. O tym, dlaczego przy nieprawidłowej pracy tarczycy włosy mogą wypadać, dlaczego te włosy mogą być bardzo słabe, mówiłem już w jednym filmie, podlinkuję go tutaj, gdzie tłumaczyłem właśnie to, dlaczego między innymi przewlekły deficyt kaloryczny, który swoją drogą też wpływa bardzo negatywnie na pracę tarczycy, może wpływać na to, że nasz organizm, w cudzysłowie mówiąc, pozbywa się włosów. Kolejny z objawów dotyczących stricte tego zewnętrznego wyglądu to łamliwe i słabe paznokcie. Jeżeli obserwujesz u siebie to, że te paznokcie są naprawdę słabe, że się rozdwajają, że są bardzo łatwo łamliwe, to to również niestety jest kolejny objaw tego, że Twoja tarczyca może pracować nieprawidłowo. Piąty objaw, który dotyczy potencjalnie nieprawidłowej pracy tarczycy, dotyczy naszej skóry. Jeżeli obserwujesz u siebie bardzo suchą skórę i znowu nieważne co robisz, jak dbasz o nią wewnętrznie poprzez żywienie, jak dbasz o nią zewnętrznie poprzez różnego rodzaju środki, takie jak odpowiednie naturalne kremy, cały czas ta skóra jest sucha, no to znowu, jeżeli nigdy nie sprawdzałeś, nie sprawdzałaś pracy swojej tarczycy, warto zwrócić na to uwagę i warto pójść w tym kierunku. O tym, jakie badania wykonać, jeżeli podejrzewamy u siebie niedoczynność tarczycy, po sprawdzeniu tych wszystkich 16 objawów, powiemy sobie na końcu w drugiej części filmu. Teraz problem numer 6 i 7, które są bardzo ważne i które mogą dotyczyć wielu osób. Punkt szósty to przybieranie na masie ciała. I oczywiście musimy tutaj wziąć pewną poprawkę, ponieważ jeżeli ktoś po prostu je bardzo niezdrową dietę, je bardzo dużo, no to normalne jest to, że będzie przybierał na masie ciała. Chodzi tutaj o sytuację, kiedy ty starasz się żywić odpowiednio, stosujesz się teoretycznie do zasad, które ja tutaj omawiam na kanale, czy omawiają inni świetni twórcy, a mimo tego twoja masa ciała rośnie. Co byś nie robił, jak bardzo byś się nie starał, nie starała, jak bardzo byś nie trzymał diety jakiejś, jak bardzo byś nie włączył aktywności fizycznej, to cały czas ta masa ciała idzie w górę i nie jesteś w stanie nic z tym zrobić. To właśnie może być problem z tarczycą, ponieważ kiedy mamy niedobór hormonów tarczycy, no to nasz metabolizm zdecydowanie spowalnia, a to może bardzo łatwo przerodzić się w przybieranie na masie ciała. Ósmy objaw, który warto zaobserwować, wynika z tego, o czym mówiliśmy w kontekście tego, jak hormony tarczycy wpływają na nasz organizm, a więc o tym, że wpływają one również na pracę naszych nerek. I w związku z tym, że hormony tarczycy wpływają na pracę nerek, równa się to temu, że u osób, u których produkcja hormonów T3 i T4, czyli trójodotyroniny i tyroksyny jest nieprawidłowa, może dochodzić do obrzęków, takich obrzęków, które są widoczne na ciele, które wynikają właśnie z nadmiernego akumulowania wody w organizmie.
co wynika z nieprawidłowej pracy nerek, której przyczyną jest nieprawidłowa praca tarczycy. Więc jeżeli obserwujesz u siebie regularnie takie obrzęki, znowu pomimo prawidłowego nawodnienia, pomimo prawidłowej ilości elektrolitów, sodu, potasu, magnezu w swoim żywieniu, no to to również może być wskazówka ku temu, że z Twoją tarczycą nie wszystko jest prawidłowo. Oczywiście w tym kontekście warto też sprawdzić parametry nerkowe, no bo nie zawsze nieprawidłowa praca nerek musi wynikać z nieprawidłowej pracy tarczycy, ale dość często, jeżeli szczególnie ten objaw, jeżeli chodzi o obrzęki, występuje wraz z innymi objawami, które wymieniłem lub które dopiero wymienię, no to jest to dla Ciebie jasna wskazówka, że warto szukać w tym kierunku. Punkt dziewiąty, punkt, który każda osoba, która ma już zdiagnozowane zaburzenia tarczycy i być może wyprowadziła je na prostą, doskonale zna, to odczuwanie zimna, dlatego że hormony tarczycy, no właśnie, mają bardzo duże znaczenie dla pracy naszych komórek, dla produkcji energii, ale też dla produkcji ciepła poprzez mitochondria między innymi. No i właśnie, jeżeli praca Twojej tarczycy jest zaburzona, to niestety możesz mieć zdecydowanie zwiększone odczuwanie zimna, dlatego jeżeli jesteś, szczególnie teraz, jesienią, zimą, niedługo w pomieszczeniu, w którym każdemu jest optymalnie, a Tobie jest bardzo zimno, no to jest szansa, że jesteś po prostu osobą ciepłolubną, ale jest też niestety duża szansa, że ta Twoja ciepłolubność wynika z tego, że Twoja tarczyca nie pracuje zbyt prawidłowo. Objaw numer 10, który wynika bardzo mocno z tego, że szczególnie trójjodotyronina ma duży wpływ na nasz układ nerwowy i na nasz mózg. I tutaj chodzi o senność w trakcie dnia, o niski poziom energii w trakcie dnia, który właśnie doprowadza do tego, że mimo przespanej całej nocy, mimo teoretycznie tego, że wszystko jest ok, u Ciebie pojawia się duża senność i to może być objaw właśnie złej pracy tarczycy, przede wszystkim niskiej produkcji T3, czyli trójjodotyroniny. Objaw 11 wciąż w tej samej kategorii, ponieważ jest to słaba koncentracja i słaba pamięć. To również jest objaw właśnie słabej pracy tarczycy, niskich hormonów tarczycy, przede wszystkim niskiego T3, przez co układ nerwowy nie funkcjonuje prawidłowo i to wpływa właśnie na pracę mózgu, słabsza pamięć, słabsza koncentracja, gdzieś gubienie słów, zapominanie o tym, po co poszedłeś do sklepu, po co poszłaś do sklepu, to jest duży problem i to może być związane z zaburzoną pracą tarczycy. Objaw 12. Wciąż zostajemy w sferze wpływu na układ nerwowy i pracę umysłu, ponieważ obniżony nastrój. Zauważa się, że u osób, które mają niedoczynność tarczycy, czy nie stwierdzoną niedoczynność tarczycy, ale ta tarczyca produkuje zbyt mało hormonów, właśnie dość często pojawiają się objawy depresyjne, zaburzenia nastroju, obniżony nastrój, zwał jak zwał, w każdym razie jest to problem, który może być powiązany ze słabą pracą tarczycy. Objaw numer 13, niskie tętno. To też jest coś, co charakteryzuje bardzo często osoby, które mają niedoczynność tarczycy. Dlatego jeżeli notorycznie obserwujesz u siebie niskie tętno, to warto zastanowić się, szczególnie kiedy zestawimy je z innymi objawami, które występują, jeżeli występują, czy nie jest tego przyczyną słaba praca Twojej tarczycy. Objaw 14. Niepłodność. Wydaje mi się, że bardzo rzadko się o tym mówi, a niedoczynność tarczycy, słaba praca tarczycy jest jednym z częstszych powodów problemów z zajściem w ciążę. Szczególnie u kobiet, u których bardzo mocno będzie to blokowało płodność, ale również u mężczyzn słaba praca tarczycy może powodować problemy z płodnością.
Dlatego jeżeli borykasz się z takim problemem i nigdy nie badałeś się w kierunku niedoczynności tarczycy, to koniecznie zastanów się nad tym, czy występują u Ciebie inne objawy z listy, którą dzisiaj omawiamy, no i też zrób badania, o których powiemy sobie później. Przedostatni objaw, 15, to zaparcia. Z tego powodu, że hormony tarczycy, tak jak mówiłem na początku, są ważne naprawdę dla bardzo wielu sfer naszego życia, dla bardzo wielu komórek i bardzo wielu tkanek i jednym z takich miejsc, w których mają one też swoje znaczenie, są nasze jelita. I jeżeli Twoje jelita nie pracują prawidłowo, jeżeli doświadczasz zaparć, ale też innych objawów ze strony układu pokarmowego, ogólnie mówiąc, czujesz, że z tymi jelitami przede wszystkim nie wszystko jest ok, to tutaj również warto zastanowić się, czy z Twoją tarczycą wszystko jest w porządku. Tak jak mówię, najczęstszym takim objawem są zaparcia spowolnionej pracy tarczycy, ale inne objawy ze strony układu pokarmowego również warto rozpatrzyć. No i objaw numer 16, już taki najbardziej skrajny objaw, to powiększenie szyi. Tak zwany wol, który może wynikać między innymi z niedoboru jodu w diecie, czyli jeżeli obserwujesz u siebie tutaj powiększenie w okolicy właśnie szyi, tutaj gdzie znajduje się tarczyca w naszym organizmie, tutaj gdzie znajduje się gruczoł tarczowy, no to warto zwrócić na to uwagę, nie lekceważyć tego, nie myśleć sobie, że tak po prostu mam, tylko wybrać się na badania tarczycy, szczególnie wraz z USG, o czym sobie zaraz nieco więcej powiemy. No bo właśnie, co zrobić, jeżeli obserwuję u siebie sporo z objawów, sporo z tych 16 objawów, które dzisiaj omówiliśmy? Albo jeżeli obserwuję u siebie notorycznie chociaż jeden z tych objawów i chciałabym sprawdzić, czy z moją tarczycą jest wszystko w porządku. Więc teraz porozmawiamy sobie o tym, jakie badania należy wykonać, żeby upewnić się, że z naszą tarczycą wszystko jest ok. Najczęściej jeżeli pójdziemy do lekarza i poprosimy go o skierowanie na badania, jeżeli chodzi o tarczycę, to dostaniemy skierowanie na samo TSH. TSH jest dobrym hormonem, dobrym badaniem, niestety niewystarczającym. Dlaczego? Wiele osób myśli, że TSH jest hormonem produkowanym przez tarczycę. Niestety tak nie jest. TSH to hormon, który wysyłany jest z przysadki do tarczycy, aby pobudzić ją do pracy. Co z tego wynika? Tak naprawdę, kiedy badamy TSH, sprawdzamy, jak bardzo nasz mózg pobudza tarczycę do pracy. Niestety nie zawsze mówi nam to, jak ta tarczyca reaguje na to pobudzenie do pracy, ponieważ mózg może tam krzyczeć i krzyczeć, żeby tarczyca produkowała hormony prawidłowo, ale ta nie zawsze musi słuchać. Dosyć często podniesione TSH faktycznie świadczy o tym, że nasza tarczyca nie pracuje prawidłowo, ponieważ im bardziej mózg musi krzyczeć, tym bardziej oznacza to, że tarczyca jest leniwa, że tarczyca sobie nie radzi, no i jest to problem. Natomiast nierzadko zdarzają się sytuacje, kiedy TSH wydaje się prawidłowe, czyli wydaje się, że mózg, przysadka wydają tę komunikację jak najbardziej prawidłowo, ale niestety tarczyca z różnych przyczyn nie reaguje na to prawidłowo. I żeby mieć kompletną wiedzę na temat tego, jak pracuje nasza tarczyca, należy również sprawdzić dwa główne hormony, które ona produkuje. Są to FT4 i FT3.
Czyli tyroksyna oraz trójjodotyronina. W przypadku FT chodzi o formę wolną, czyli wolna tyroksyna i wolna trójjodotyronina. Właśnie w laboratorium znajdziecie te badania oznaczone jako FT3 i FT4. Bardzo często lekarz niestety zleca nam tylko FT4 do TSH. Bardzo często, kiedy nawet idziemy prywatnie do endokrynologa, zleca on TSH, no i ewentualnie FT4. I jest to słuszne podejście w tym sensie, że faktycznie tarczyca produkuje więcej FT4 niż FT3, ale jeżeli naprawdę chcemy przebadać się kompleksowo i na 100% zobaczyć, jak ta nasza tarczyca pracuje, no to nie da się pominąć FT3, ponieważ tak jak chociażby widziałeś dzisiaj, jak mówiłem o tym, że różne hormony mają wpływ na różne aspekty. Jeżeli na przykład u kogoś występują te objawy głównie związane z układem nerwowym, który częściej jest związany z niedoborem trójjodotyroniny, no to tutaj zbadanie samego FT4 może dać odpowiedź, że wszystko jest ok, a ta osoba dalej będzie czuła się kiepsko. Więc zdecydowanie badamy TSH, FT3 i FT4. Czyli FT3 jest często tym badaniem, o którym się zapomina z różnych przyczyn, najczęściej z przyczyn po prostu ekonomicznych, no bo nasza służba zdrowia jest niewydolna, lekarze też mają problem z tym, żeby delegować tyle badań, ile by chcieli, więc musimy robić to na własną rękę. Dlatego ja Ci proponuję, żeby jeżeli uda Ci się załatwić skierowanie na TSH i FT4, to świetnie, ale dołóż od siebie te parę złotych i zrób jeszcze badanie FT3, żeby mieć kompletną wiedzę, jak to wygląda. I taki zestaw tych trzech badań to już jest bardzo dobry zestaw, który może powiedzieć nam dużo o pracy naszej tarczycy, ponieważ wiemy, czy komunikacja z mózgu, dokładnie z przysadki do tarczycy idzie prawidłowo, kiedy znamy nasze TSH i to TSH idealnie, gdyby nie było większe niż 3, najlepiej gdyby mieściło się do 2,5, ale też żeby nie było poniżej normy, która jest wyznaczona w laboratorium, bo to może oznaczać nadczynność tarczycy. Jeżeli chodzi o FT3 i FT4, to normy w laboratoriach są dość szerokie. I teraz to, co ja bym chciał u każdego z moich podopiecznych widzieć, to co bym chciał widzieć u siebie, to to, że znajduje się w górnej granicy normy. Dlatego jeżeli weźmiemy sobie taką przykładową normę, na przykład dla FT4, to chcemy znajdować się powyżej 50% tej normy. Tutaj na ekranie zobaczysz przykładowy wynik i zaznaczone miejsce, w którym chcemy się znajdować i powyżej którego chcemy mieć swoje wyniki. Jeżeli te badania wyszły zupełnie prawidłowo, to w większości przypadków można na tym poprzestać. No chyba że te badania wyszły prawidłowo, a Ty nadal odczuwasz większość z objawów, które tutaj dzisiaj omówiliśmy. Wtedy warto wykonać dodatkowe badania i ja postuluję, żeby każdy z nas chociaż raz w swoim życiu wykonał badania przeciwciał, jeżeli chodzi o tarczycę, ponieważ zwykle, jeżeli one wyjdą nam negatywne, to już nie ma jakiegoś dużego prawdopodobieństwa, że nabawimy się tych przeciwciał w przyszłości, czyli że choroba autoimmunizacyjna się u nas aktywuje. Natomiast jeżeli wyjdą pozytywne, no to później musimy je kontrolować, żeby wiedzieć, jak bardzo wpływają one na pracę naszej tarczycy. I te przeciwciała takie podstawowe, które zwykle się sprawdza, to jest anty-TPO i anty-TG i jak najbardziej warto je sprawdzić właśnie w przypadku osób, które odczuwają dużo z tych objawów, o których mówiliśmy dzisiaj, ponieważ mogą one nas zdiagnozować w kierunku choroby Hashimoto czy też choroby Gravesa-Basedowa. Wraz z przeciwciałami warto sprawdzić chociaż raz również USG Tarczycy, ponieważ na tym USG tarczycy dowiemy się, czy miąższ tarczycy jest jednorodny, czy widoczne są jakieś nacieki zapalne i znowu może to nam pomóc w zdiagnozowaniu tego, czy występuje u nas choroba autoimmunizacyjna. Dlatego chociaż raz w życiu zrobienie takiego USG tarczycy, szczególnie u kobiet, a już szczególnie u osób, które gdzieś w rodzinie mają historię niedoczynności tarczycy, problemów z tarczycą, to według mnie całkowity obowiązek. Takim ostatnim badaniem, dość nowym, które nie wykonuje się powiedzmy w ramach podstawy, ale które wykonuje się, kiedy zrobiliśmy już wszystko, co do tej pory omówiłem, nie dostaliśmy żadnych pozytywnych wyników, a wciąż podejrzewamy, że to jednak tarczyca, są badania przeciwciał antytrap, przeciwciał przeciwko receptorowi TSH, które dość rzadko, bo rzadko, ale też są chorobą autoimmunizacyjną, która może wpływać na pracę tarczycy, więc jako ostateczna deska ratunku, jeżeli wszystkie wymienione do tej pory badania USG wyszły prawidłowe, a Ty cały czas podejrzewasz, że z tarczycą jest coś nie tak, to tutaj badanie antytrap może też być dla Ciebie dobrym rozwiązaniem. No i na dziś to tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz pod tym filmem, dajcie znać, czy któreś z tych objawów u Was występują, czy diagnozowaliście się w kontekście niedoczynności tarczycy, jak wyglądają Wasze wyniki. Pewnie są wśród Was osoby, które dzięki diecie ketogenicznej czy jakiemuś innemu żywieniu, suplementacji poradziły sobie z niedoczynnością tarczycy. Jestem bardzo ciekaw Waszych historii, także podzielcie się nimi w komentarzach. Zostawcie też subskrypcję kanału, bo dzięki temu jesteście na bieżąco i dostajecie powiadomienia o nowych materiałach, a mam nadzieję, że wiecie już, że nie warto ich przegapiać. W opisie filmu znajdziecie też bardzo przydatne linki, między innymi do książki, która ma swoją przedsprzedaż obecnie, Keto Kuchnia na każdą kieszeń. Jest to nasza nowa książka kucharska, zupełnie nowa książka kucharska. Żadne dania nie powtarzają się z tym, co było w prostej Keto Kuchni, która podbiła już serca ponad 5000 osób i jestem przekonany, że Keto Kuchnia na każdą kieszeń również podbije mnóstwo serc. Co ważne, niedawno ogłosiłem taki dodatkowy bonus, ponieważ przedsprzedaż idzie wspaniale. Uzyskaliśmy więcej zamówień niż to było w przypadku prostej Keto Kuchni, co pokazuje mi, że robimy dobrą robotę i wasze zaufanie wobec naszej pracy jest bardzo duże, co mnie bardzo cieszy. I ogłosiłem taki bonus dla pierwszego 1000 osób. Większość już z tych miejsc jest zajęte, więc warto się spieszyć, że osoby, które właśnie zakupią książkę w przedsprzedaży, dostaną dodatkowo zaproszenie na wykład online, który poprowadzę odnośnie interpretacji badań laboratoryjnych na keto. Dzisiaj mieliście więc bardzo małą zajawkę tego, o czym będę tam mówił, bo będę mówił m.in. właśnie o tym, jak interpretować badania tarczycy, ale też o tym, jak interpretować lipidogram, czyli cholesterol całkowity, LDL, HDL. Także wystarczy zakupić książkę i dostajecie zaproszenie na wykład, który dla wielu osób, myślę, może być więcej wart niż sama książka. Tylko dla pierwszego 1000 osób miejsc już zostało niedużo, ponieważ no, na szczęście i z wielką radością mówię, że książka rozchodzi się bardzo fajnie. Jest już w druku, będzie u Was przed świętami, także też każdemu, kto już ją zamówił, bardzo dziękuję. Niedługo dotrze do Was informacja odnośnie zaproszenia na wykład, który odbędzie się w styczniu. Będzie też jego nagranie, więc nie musicie się martwić, czy cokolwiek przegapicie. A osoby, które jeszcze się wahają, zachęcam, bo tylko pierwsze 1000 osób dostanie właśnie zaproszenie na ten wykład, więc książka jest biletem na wykład, warto z tego skorzystać. No i na dzisiaj to tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Do zobaczenia niedługo w kolejnych materiałach. Dzięki za Twoje wsparcie, za łapkę w górę, komentarz i oczywiście każdemu, kto zakupuje nasze produkty, bo jest to wsparcie niezależnej edukacji I dzięki temu mogę właśnie dla Was tworzyć takie treści. Trzymaj się, do zobaczenia niedługo. Cześć!